Dzień dobry, witam serdecznie. Dawno nic nie nagrywaliśmy fajnego na kanale. Słuchajcie, postanowiłem, żeby tutaj zrobić mały przegląd rowerów. Kiedyś żeśmy prowadzili taką serię, potem ta seria filmików podupadła, bo nie było na to w ogóle czasu. Chciałem powrócić, zobaczyć, jak to się przyjmie po chyba roku od ostatniej publikacji filmu z tej serii. No i znalazłem tutaj parę fajnych, ciekawych rowerów, które można przerobić. Słuchajcie, te rowerki Canyon, one są mało znane, niedoceniane. Zobaczcie, taki rower można kupić na bardzo fajnym wyposażeniu. Tu jest RockShox Reba, jest fajny markowy damper Foxa. Mamy tutaj solidną ramę, dużą ramę, wejdzie duża skrzynka. Te rowery są bardzo lekkie i tutaj sam na tym jeździłem dość dużo po drogach leśnych, po mieście, bardzo fajnie mi się jeździło. Jest typowy rower pod elektrykę na kołach 26 cali, jest starszy, kaseta 9. Tak to cudo wygląda. No i myślę, że jest to ciekawa propozycja, gdyby nie tutaj faktycznie coś jest delikatnie na ramie, widać, że gdzieś jest albo bita, trzeba by to się przyjrzeć. Natomiast reszta roweru i jego podzespoły są fajne. Jeżeli ta rama nie jest uszkodzona i wgnieciona, tylko jest gdzieś przerysowana, no to się jeszcze opłaca. Co jeszcze fajnego żeśmy tutaj wyczaili? Weźmiemy sobie kolejny rower. Jest taka Kona, Kahuna. Cenowo 1800 zł. Myślę, że jest cena do urwania ze 300 na pewno. Bomber, amortyzator dobrej klasy przód, jak nie ma luzów, to jest fajny temat. Fox jest z tyłu. Jest tutaj, no to jest podstawowa rama Kony, nie jest to jakaś Kona z super górnej półki, a ta rama jest w miarę ma grube ścianki, także fajnie się na tym powinno jeździć. No macie stan taki, myślę, że w miarę na zdjęciu warty obejrzenia dalej. Są hamulce tarczowe, hydrauliczne z tego co widzicie, także to jest coś, no coś wartego uwagi. 18 cali, więc tu jakaś już skrzynka wejdzie na 120 ogniw, powinno się zmieścić, może 100, 130 w zależności od wykonania. Wziąłem tych rowerów tutaj kilka, bo jest kilka fajnych sprzętów. Mamy Wheelera. Wheeler ma ogólnie pewnie troszkę gorszą ramę niż Kona, natomiast Manitou Scarab bodajże jest amorek, z tego co widzę. Jest duży, duży blat z ząbkami, także to jest spoko. Mamy damper, mamy przedni amortyzator, tylny, cena poniżej 2000, więc myślę, że spoko. Rower warty dalszego poprzeglądania. Hamulce są linkowe, są V-brake'i. Ja do V-brake'ów nic nie mam, no jest to rower w pewnym budżecie, także musi się zmieścić w jakiejś tam cenie. Myślę, że też coś do urwania na pewno. Wygląda fajnie, niezniszczony, w miarę duży trójkąt. To jest jakaś rama pewnie jakaś osiemnastka, LK. No to taka osiemnastka, dziewiętnastka, LK standardowa w takim crossowym cudzie.
Zobaczymy, co z tego filmu wyjdzie, bo tu spróbuję jakiegoś live'a nagrać. Mamy tutaj kolejny bardzo fajny Cannondale. Jak on ma papiery, że nie jest kradziony, to się warto nim zainteresować. Duże, fajne tarcze. Amorek RockShoxa, damper też jest, jakiś w miarę fajny. Jeśli to nie jest karbon, tylko ładnie pospawane aluminium, no to warto. Jeżeli to jest karbon, to to odpada. Trzeba by się dowiedzieć, natomiast takie cuda są. Koło dwójki ten rower chyba? No dwójeczkę kosztuje. Nie posiada wgniotek, możliwe lekkie zarysowania. Zobaczymy, co on ma. Damper prawdopodobnie do wymiany uszczelki, nie trzyma ciśnienia. No standard, jak nie są porysowane golenie, to myślę, że tam w granicach półtorej stówy do dwóch regeneracja i może to fajnie śmigać. Myślę, że temat do ogarnięcia. Co jeszcze ciekawego mamy? Kolejny ze sprzętów. Cube. Wybraliśmy takiego Cube'a na konstrukcji. Z tego co widzę, chyba to jest monopivot. Też skrzynka jest w miarę tutaj wejdzie, troszkę będzie wyżej środek ciężkości. Są tarczówki, hołpa, zaciski, hydraulika oczywiście, także w cenie jakiejś też w miarę rozsądnej. No, manetka do wyrzucenia, jak tu przy elektryfikacji prawa, lewa. Ja bym na czymś takim jeździć nie mógł, ale ogólnie baza fajna do elektryfikacji. Jest RockShox sprężynowy z tyłu. Opony widzę, że z cieniutkimi bokami, bo kojarzę, że to Continental jest także do wymiany raczej. Ale baza też taka warta zastanowienia się. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. To było już? Nie było. To jest w miarę fajnej marki, raczej aluminium, bo karbon jest bardziej pozaginany, więc to powinno być też w miarę fajne zdjęcie. Takie pierwsze jest mało obiecujące, mało widać na tym. Jest duży trójkąt i on nie jest przez damper zajęty, a jest pełna amortyzacja, to jest dalej full. Także jest RockShox Reba, dobrej, wysokiej klasy osprzęt, natomiast musicie popatrzeć właśnie, w jakim stanie tutaj ten amor, mało widać na tych zdjęciach niestety. Dampera w ogóle nie ocenię, bo go tutaj nie widać. Są bardzo fajnej klasy te przerzutki, bo one od razu klamkę do góry, do dołu regulują Wam przerzutki. Bardzo to się fajnie, przyjemnie na tym śmigało swojego czasu. Ja bym coś takiego, myślę, że byłbym zainteresowany, żeby to obejrzeć, jakbym miał gdzieś blisko. No tak to zębatka zęby ma, nie wygląda, żeby było powykruszane, ale pewnie też super nie są, nie będą nowe. Ale myślę, że warto też rozważyć w jakiejś dobrej cenie ten rower. 2,5? Takie cudo? 2800. No to bym trochę urwał z ceny. Ale rama fajna, duża i właśnie ten trójkąt bardzo duży pod MXUSa 3K Turbo. Można coś takiego sobie obczaić. Tu mamy taki trochę ładniejszy rower. Ten Cube mi się bardzo podobał, mówiąc szczerze.
Bardzo mi się podoba, bo jest ogólnie firmowy. Damper jest chyba Foxa. Przód jest też czegoś fajnego. RockShox Reba. Markowy sprzęt, duże tarcze, nie ma rys na goleniach. Wygląda naprawdę elegancko, hydrauliczne tarczówki, przód, tył. Trochę jest porysowana kierownica, no to na pewno będzie rower, który był już użytkowany, ale zobaczcie, rama jest w ładnym stanie. Gniotek nie widać. Spoko sprzęt. Myślę, że dalsza baza do elektryfikacji pod jakiś, powiedzmy, albo MXUS 30H, albo nie za mocno rozkręcony 3K turbo, bo jednak te wahacze są trochę takie delikatne. No to jest spoko. Jest wahacz, jest tryb crossowy, on będzie miękki na małych nierównościach, a na dużych no niestety będzie dobijał. To jest rower klasy XC, ale bardzo się wygodnie jeździ właśnie po ścieżkach rowerowych, szczególnie z dużą prędkością. No i jeszcze mamy dwa kaniony do luknięcia. Słuchajcie, ja na tym kiedyś jeździłem. Był gdzieś ten rower testowy nawet w MG VOLT na którymś forum. Powiem Wam, że bardzo fajne rowery, bo są leciutkie. To aluminium jest bardzo cienkościenne, ale jest to wytrzymałe. Tu jest coś chyba faktycznie wgięte w nim, w tej ramie zobaczymy z bliska, bo tu już widać coś na środku. O, jest jakaś lipa. No jednak niestety to ten bym raczej odpuścił. No i zobaczymy, jeszcze był jeden kanion. Z takich fajniejszych sprzętów wam powybierałem. To jest rama gdzieś jakaś, nie wiem, 19? 51 przez 2,54. 20 cali. No, blisko byłem. Fajnie to wygląda, bo to jest XC, porządny, wzmocniony tutaj jest wzmocnione to mocowanie pod damper. Jest długi spaw, no jak to w kanionach, one są zawsze fajnie zrobione, na markowym sprzęcie zawsze są te albo właśnie RockShoxa, albo są, to jest Manitou, bardzo fajny Amor. Damper też markowy, nie jest to super klasa, ale ogarnia, daje radę. No i też fajny osprzęt, bo widzę, że też są te fajne klamkomanetki. Lewa klamka jest chyba złamana, aczkolwiek to myślę, że dałoby się nawet to dospawać i warto przy jakiejś dobrej cenie. Nowe to nie jest, no wszystko, ale to trzeba by, tak jak mówię, jeździć, sprawdzać, czy nie macie luzu tu na tulejkach. Taki przegląd ogólnie rowerów żeśmy zrobili, co fajnego można przynajmniej pooglądać, popatrzeć. Pod względem fajnej ramy i fajnego zawieszenia, tak, bo na osprzęt nie patrzę. Sugeruję, że przy elektryfikacji to raczej zostanie wymienione wszystko. Damy sobie jakąś mniejszą kasetę, nie ma sensu aż tyle trybów. Także to jest spoko. No i mostek, nie wiem, ja bym na takim regulowanym mostku nie chciał jeździć, bo to zawsze może pęknąć przy pewnych prędkościach, ale fajne są duże właśnie podskrzynki. Można fajną skrzynkę w kształcie trapezu tutaj sobie strzelić.
Nawet już tak bez super wycięcia na damper powinno Wam 120 do 150 ogniw to wejść, w zależności od kształtu skrzynki. Ja myślę, że fajna sprawa na początek. Wybrałem taki rower gdzieś do 2,5 do 2800 w kwocie od 2000, żeby to miał jakiś osprzęt, jakieś amortyzatory, no tańsze też są, ale wiadomo nie na X-Techu, nie z RockShoxem, nie z Monitą, nie z Bomberem, więc no takie coś, co fajnie można pojeździć. Słuchajcie, no sorry za jakość dźwięku, natomiast nagrywam to z laptopa. Kiedyś będę miał pod ręką ten mikrofon fajny, to Wam to nagram w lepszej jakości. Myślę, że tak raz w miesiącu byśmy taki przegląd sobie zrobili, co jest fajnego na Lixie, bo można coś fajnego poszukać. No i tyle. Dzięki za uwagę. Jeżeli będziecie zadowoleni z filmu, jeżeli będziecie chcieli jakieś linki, to poszukam w następnym tygodniu. Zrobię sobie taką godzinkę jak w tym tygodniu wolnego i sobie poprzeglądam, bo to jest naprawdę mało szukania i parę fajnych rowerów się ogólnie udało znaleźć. Myślę, że z 1, 2, 3 z tych wszystkich, które żeśmy przeglądali, może by się udało wybrać, żeby coś kupić fajnego i żeby to było spoko. To cóż, dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.